Dzień dobry, cześć, tutaj um, Ola i ekspresowy Top Talk, czyli króciutka, szybciutka lekcja angielskiego oparta o najnowszy odcinek Teacher Ola Podcast. Ten najnowszy odcinek no jeszcze się nie ukazał, dzisiaj będzie po południu już dostępny. Jest to odcinek Learn English with Music, czyli moja ulubiona kategoria odcinków i ten oparty jest o piosenkę Ariany Grande Santa Tell Me. A więc mamy okres świąteczny, no to wiadomo, że przecież musimy wybrać coś takiego. W poprzednich latach też już takie, takie odcinki się pojawiały i to z gośćmi, więc możecie sobie sprawdzić stare odcinki Learn English with uh, Guests and their favorite Christmas songs. Um, więc, uh, więc ja wybrałam tym razem Santa Tell Me, a zrobiłam to na podstawie Spotify'a. Po prostu wybrałam uh, piosenkę, która no, nie jest jakimś takim totalnie nudnym. Patrzyłam na tekst, zależało mi na tym, żeby ten, ten tekst był dla Was e, przydatny i po prostu praktyczny i pozwolił Wam budować e, zdania, zwroty na bazie tego, e, tego tekstu. Więc ja co robię zawsze w tych odcinkach Top Talk z muzyką? Biorę sobie tekst jakiejś piosenki, powtarzamy go linijka po linijce, powtarzacie to na głos oczywiście, e, a potem na bazie tego, tej linijki na przykład, która jakoś zwróciła moją uwagę, patrzymy sobie, jakie inne zdania można stworzyć z tym zwrotem, z tym idiomem, z tym frazalem, albo na przykład dlaczego tam jest jakiś błąd gramatyczny, bo w piosenkach macie ich dużo i w tej piosence też jest błąd i proszę nawet w odcinku właśnie, żeby błąd poprawić, wskazuję, gdzie jest błąd i proszę Was, żebyście błąd poprawili. Zaraz Wam powiem, jaki to jest błąd i spróbujecie to naprawiać. E, dobra, co robię? Ja mam przed sobą transkrypcję, więc teraz przejdę sobie przez tą transkrypcję, zobaczę, jakie zwroty w odcinku są wybrane. Jeszcze odcinka e, nie ma, więc tutaj macie taki e, sneak peek. Hmm, może tak będzie lepiej. E, słuchajcie, w piosence Santa Tell Me, if you're really there, don't make me fall in love again until if he won't be here next year. W ogóle piosenka jest oparta o taki pomysł, o taką ideę, że w zeszłym roku już dostała od świętego Mikołaja jakiegoś faceta, który już dziś nie jest przy niej, więc ona nie chce czegoś takiego. Ona by chciała dostać taki, taki, taką, taką relację, taki związek, który przetrwa, czy będzie czymś więcej niż tylko przelotnym, przelotną przygodą. No więc to jest cały pomysł na piosenkę, bardzo podobny do Last Christmas, gdzie macie też I gave you my heart and the very next day you gave it away. Więc w tym roku, this year, uh, to save me from tears, I'll give it to someone special. I tu Ariana na tej, śmiem sądzić, na tym samym pomyśle oparła e, swoją piosenkę. Dobra, piosenka z dwa tysiące czternastego, tak a propos płyty Christmas Kisses. Mm, można posłuchać sobie na Spotify, jeśli macie ochotę, mm, zmienić trochę repertuar świątecznych mm, utworów.
Pierwszy zwrot, który wybrałam, to taki klasyk fall in love. Fall in love wybrałam, żeby Wam pokazać alternatywy, jak inaczej powiedzieć zakochać się w kimś. To fall in love, jak możemy to powiedzieć inaczej. A poza tym wybrałam go dlatego, że nie... Yy, niesamowicie często spotykam się z takim błędem, że mylicie sobie, jak jest czas przeszły od fall, czyli spadać, upadać, wpadać i różne wariacje. Generalnie fall jest bardzo przydatnym czasownikiem i w wielu w różnych frazalach go spotykacie, w wielu zwrotach, choćby fall in love. Więc jeśli chcemy zrobić czas przeszły od fall, to musimy go zamienić, bo to jest nieregularny czasownik, na fell. Fell, a nie felt. Fell, a nie felt, bo felt to przecież czas przeszły od feel, czyli czuć, a więc tutaj mamy fall, fell, fallen, fall, fell, fallen. A więc I fell in love last year na przykład, nie wiem. A nie I felt in love. I fell in love. Dobra, a teraz synonim dla fall in love i to będzie to fall for someone. She fell for him, he fell for her, I fall for you, I fell for you. They fell for each other instantly. Jeśli macie ochotę, powtarzajcie na głos. Um, to jest tak. They fell for each other instantly. They fell for each other instantly. Czyli zakochali się w sobie od razu, a nie, że upadli dla siebie. Możecie sobie zapamiętać, jak chcecie. Kolejny zwrot to też bardzo znany, wydaje mi się, to have a crush on someone. To have a crush on someone. Zakochać się w kimś. Do you think Anna has a crush on me? Do you think Anna has a crush on me? And one more, to fall head over heels for someone. To fall head over heels for someone. Um, zakochać się po uszy. I immediately fell head over heels for his brother. I immediately fell head over heels for his brother. I super. Następnie mamy takie zdanie: tell me if he really cares. Santa, tell me if he really cares. If you're really there. If to będziemy tłumaczyć jako czy. Powiedz mi, czy on mnie naprawdę kocha, czy on naprawdę, naprawdę się troszczy. If he really cares. Powiedz mi, czy on się naprawdę troszczy. Powiedz mi, czy czegoś potrzebujesz. Uh, tell me if you need anything. Tell me if you need anything. Powiedz mi, uh, że chcesz już iść do domu. Jeśli chcesz już iść do domu. Powiedz mi, czy chcesz już iść do domu. Tell me if you wanna go home. Tell me if you wanna go home. Okay, and next she sings, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Because uh, I can't give it all away. What does it mean to give it all away? So, to give something to someone for free. I gave away my old uh, nie wiem, swimming gear or scuba diving gear. I gave it all away. I gave my old video games away. And I am sorry I did that.
Czyli oddałam coś, oddałam coś za darmo, przekazałam komuś innemu, e, puściłam to dalej. Ale she doesn't want to give it all away, all her emotional engagement. She doesn't want to be engaged emotionally, hey Michał, uh, fully if she isn't sure he will be here uh, next year. So she needs to be sure he's here next year. Ona chce mieć pewność, że on tu będzie za rok i dalej. Dlatego dopiero wtedy będzie mogła się w pełni zaangażować. To give it all away, czyli zaangażować się emocjonalnie, dać z siebie wszystko. Do tego związku na przykład. Dobrze. I tu właśnie mamy ten phrasal, który jest pomyłkowy i jest z błędem. Brzmi on tak. I can't give it all away if he won't be here. If he won't be here. Poprawcie ten phrasal, jeśli macie ochotę. Napiszcie mi, jak to powinno brzmieć poprawnie. A jeśli chcecie e, poszukać sobie odcinków Teacher Ola Podcast z, phrase, z conditionals, czyli z trybami warunkowymi, to zapraszam sobie poszukać. Wpiszcie sobie Conditional Teacher Ola Podcast w Google i znajdzie Wam, mm, znajdziecie sobie te odcinki z trybami warunkowymi. E, tak jest. I kolejna zwrotka, feeling Christmas all around and I'm trying to play it cool. And I'm trying to play it cool i na tym się skupimy. To play, to play it cool means to make an effort to be or to appear to be calm, composed, even if the situation is stressful and you're worried. Czyli nawet jeśli e, sytuacja jest trudna, ty jesteś rozemocjonowany, rozemocjonowana i coś jest nie tak, to i tak udajesz poker face. I to jest właśnie play it cool. E, czyli nic po sobie nie pokazywać, nie dać po sobie poznać. Na przykład, if you play it cool and don't seem too interested, they might lower the price. They might lower the price. Nie daj po sobie nic poznać, że ci zależy, to wtedy oni obniżą cenę. Let's repeat out loud. If you play it cool and don't seem too interested, they might lower the price. If you play it cool and don't seem too interested, they might lower the, the price. Oh, pronunciation. Let It Snow is blasting out. That's what she says. Let It Snow is blasting out, uh, but I can't get in the mood. Something like that. Blasting out. If some music is blasting out from somebody's home, from somebody's window, from somebody's headphones, that means the music is very loud. Bardzo głośno ta muzyka. Tak trzeba powiedzieć. Tak właśnie to trzeba przetłumaczyć, ale może są, no bardzo głośno daje e, muzyka. Let It Snow słyszymy wszędzie e, i bardzo głośno to grają w każdej galerii handlowej i tak dalej. Let It Snow is blasting out. Music was blasting out from their house.
Music was blasting out from their house. And then in the next verse she sings, I've been down this road before, fell in love on Christmas Day, uh, on Christmas night, but on New Year's Day I woke up and he wasn't by my side. E, więc widzicie, to jest właśnie esencja całej tej piosenki, czyli ona się już zakochała w zeszłym roku w święta i na Nowy Rok go już nie było, więc ona tego już więcej nie chce. Tym razem chce kogoś na dłużej. A więc I've been down this road before. I've been there before. I've been down this road before. Szłam już tą drogą, szłam już tą ścieżką, kroczyłam już tą ścieżką. I've been in this situation before. E, dobra. It's hard to tell if this is just a fling. A fling, just a fling. A fling is a short romantic relationship with somebody, an affair. For instance, she had a fling with him thirty years ago. Przelotny romans, przelotny związek, coś krótkiego, coś, co nie trwa dłużej, something that won't last, that's for sure. So, listen, listen and repeat the sentence. It was just a holiday fling. It was just a fling. It was just a holiday fling. Czemu tak trudno wymówić fling? It was just a holiday fling. Uh, lack of practice, of course, lack of practice. And then we talk about prepositions on the twenty-fifth by the fireplace, ale tutaj się nad tym nie będę chyba pochylać. <laughs> I przejdziemy dalej. Um, this year I've got to be smart. W tym roku to ona już nie chce być taka głupia, w tym roku chce być mądrzejsza. I tutaj bym chciała spojrzeć jeszcze z Wami na chwileczkę, na sekundeczkę, na słówko smart. Słówko smart. Ileż ono ma znaczeń? Przynajmniej ze cztery pięć znaczeń ma. Nie wybrałam tu wszystkich, ale wybrałam cztery. Pierwsza rzecz, intelligent, czyli to be smart, to be intelligent, to be witty, to be clever, to be smart. Two, clean and neat. You might also say elegant. You look very smart in that suit. It's a smart suit. Wear smart outfit because this event requires that. So there is dressing code maybe. Dress code. Clean and neat przede wszystkim, czyli coś takie schludne, czyste, porządne, dobrze uszyte, dobrze wygląda. Jest to przede wszystkim po prostu czyste, schludne i, i dobrze zrobione, ale przy okazji to może być też coś eleganckiego. You look very smart in that suit. Trzecie znaczenie słowa smart to controlled by computer. Controlled by computer. So smart washing machine, smart oven, smartphone, obviously. And four, fashionable. Fashionable. Let's go to that smart restaurant. Let's go to that new smart restaurant. Smart restaurant, elegant, expensive, fashionable restaurant. Uh, and Now, time to practice a little, so listen and repeat out loud after me, okay? Let's do that. You have more of it in the episode, episode one hundred seventy-four, but it's not available yet. When you're listening to this live, I'm sure it is available. Listen and repeat. Do you think Anna has a crush on me? Do you think Anna has a crush on me? Two, tell me if you need anything. Tell me if you need anything. I wish I hadn't given away all my video games. I wish I hadn't given away all my video games. Brilliant. One more. If you play it cool and don't seem too interested, they might lower the price. Listen and repeat. If you play it cool and don't seem too interested, they might lower the price. If you play it cool and don't seem too interested, they might lower the price. I've been down this road before. I've been down this road before. It was just a holiday fling. It was just a holiday fling. And that's all, guys. Listen to listen to Ariana Grande, uh, Santa Tell Me. Listen to the episode of Teacher Ola Podcast, episode one hundred seventy-four. Download the worksheet, complete the gaps in text, in the lyrics, and learn English from, from this, uh, worksheet. Just check how much you remember. Check how much you know. Yeah, that's it. Thank you so very much. See you next time. Cheers.